Witam Cię w podcaście Taby versus Spacje, miejscu, gdzie rozstrzygamy najważniejsze spory związane z branżą I T. Świat technologii ciągle się uczy, a my razem z nim dzielimy się wiedzą i rozmawiamy o tym, bez czego nie ruszysz dalej. Podziel się z nami swoją opinią i daj nam znać, co Ci się podobało. Dzięki. Dzisiaj w Taby versus Spacje zabierzemy Was w podróż po świecie frontendu i świecie architektury, bo będziemy rozmawiać o mikrofrontendach. W tą podróż zabiorę Was ja, Adam Polak, V P of Technology w firmie The Software House oraz...
Andrzej Wysoczański, Head of Frontend w The Software House.
No dobra, Andrzej, to jak to w ogóle jest z tymi mikrofrontendami? Co to jest? Bo słyszymy o tym u wszystkich klientów praktycznie, słyszymy dookoła, każdy o tym mówi, no ale o co chodzi?
Tak. Dobra, to tak w skrócie i w, w jak najłatwiejszy sposób, żeby, żeby to przedstawić. Mikrofronty to takie trochę mikroserwisy na, na frontendzie.
Albo takie małe frontendziki, nie?
Albo takie małe frontendziki. E, można to powiedzieć w taki sposób. Potrzebujemy, mm, inaczej, co, co, co charakteryzuje mikrofronty? E, to jest to, że możemy dołączać poszczególne małe aplikacje do jednej dużej aplikacji. Czyli mamy aplikację hostującą, która poprzez jakiś framework, rozwiązanie pobiera mniejsze aplikacje, które są niezależne od siebie i wyświetla je u siebie, u siebie na U I-u. Czyli na przykład weźmy sobie jakiś sklep internetowy, nie wiem, header, koszyk, miejsce z reklamami.
Mhm.
Każdy z tych komponentów może być niezależną aplikacją budowaną przez niezależny, niezależny zespół programistów i wyświetlany w tej naszej aplikacji hostującej, którą jest w tym przypadku sklep internetowy.
No i właśnie powiedziałeś sklep internetowy, nie? Bo z tego co wiem, to jest to bardzo popularne rozwiązanie właśnie wśród wielu e, głównych marek zajmujących się właśnie takim e-commerce'em. Przykładowo Zalando praktycznie cały system ma postawiony na swoim autorskim rozwiązaniu e, Mosaic.
Tak, dokładnie. I powiem Ci, że dużo firm robi te rozwiązanie swoje, customowe i oczywiście niektóre te rozwiązania udostępniają, tak jak Zalando właśnie udostępnia tego Mozaika. I to jest plus i minus, że to udostępniają, bo jednak nie jest to w żaden sposób ustandaryzowane, tylko tak naprawdę firmy tworzące sobie to wybierają, jak ten model mikrofrontu w danym przypadku będzie, będzie działał. Nie?
Mhm. I, no i właśnie, to, to może pogadajmy trochę o, narz- o, właśnie o narzędziach, bo e, Jest Mosaic, jest szereg innych rozwiązań, których prawdopodobnie...
Mhm. No, mamy na przykład Webpacka z Module Federation w wersji piątej.
Tak, ja kiedyś też pamiętam, że bardzo popularne na frontendzie było mówienie, że tym takim rozwiązaniem, które pozwoli nam czy to współdzielić kod, czy w ogóle całe systemy, to miały być web, web komponenty swego czasu.
Tak. Teraz też jest rozwiązanie oprócz samych web, web komponentów, też są bodajże Open Components, e, który jest stworzony do, do budowania właśnie architektury mikrofrontowej.
Mhm.
E, no tych rozwiązań jest naprawdę, naprawdę dużo. Jest też Single S P A, które jest stricte, stricte stworzone pod, e, pod budowanie mikrofrontów.
Mhm. A czy jest coś takiego, co, co mm, najbardziej się wyróżnia? Coś, co nie, nie wiem, nazwijmy pewnym, że gdybym miał budować mikrofronty, to prawdopodobnie w pierwszej kolejności spojrzałbym na to rozwiązanie.
Ja bym, ja, ja bym szedł w Webpacka w tym przypadku.
Okej, czyli Webpack, czyli Module Federation, tak?
Module Federation od Webpacka, dokładnie.
Mhm.
Tak, wydaje mi się, że to jest najbardziej ustandaryzowane na dzień dzisiejszy, przewidywalne narzędzie i łatwe do zaimplementowania.
I wydaje mi się też, że znane przez deweloperów mimo wszystko, nie? Bo, bo jednak Webpack jest pewnym standardem, Webpack jest pewnym narzędziem, który e, praktycznie w każdym projekcie frontendowym jest.
Tak, dokładnie.
Co prawda tam wiem, że są, są już próby jego wyeliminowania.
Tak.
<laughs>
Ale tak, tutaj powiem Ci, e, my też w firmie robiliśmy mikrofronty, też robiliśmy research i też nam ten Webpack wyszedł na, najlepiej. E, no jest on naprawdę, naprawdę dobrze udokumentowany na dzień dzisiejszy i można to w bardzo łatwy sposób y, użyć. Nie? Czyli tą najprostszą taką architekturę, gdzie będziemy mieć aplikację hostującą, po jej stronie skonfigurujemy sobie tego Webpacka i te aplikacje klientów tak naprawdę. E, też tam skonfigurujemy tego Webpacka, możemy sobie wydzielać poszczególne komponenty nawet z jednej dużej aplikacji e, i hostować je dla, dla tej aplikacji hostującej, która sobie będzie je pobierać.
Mhm.
Wiadomo, to jest taki, w takim dużym skrócie, tam zawsze jest potrzebna jakaś szyna, szyna danych, e, są też potrzebne, wiesz, izolacja styli, konfiguracja routingu. No tych rzeczy dookoła, dookoła jest dość sporo, ale tak dla, dla dewelopera stricte na froncie, który miałby to robić, czasami to jest w ogóle nawet nie, niezauważalne, nie?
Mhm. Powiem ci właśnie, że jak tak opisujesz cały ten ekosystem, to ja osobiście jestem trochę przerażony, nie? Bo e, z, patrząc na to ze świata backendu, gdzie mikroserwisy w którymś momencie stały się standardem, to e, wiem na przykład, że na frontendzie wy obowiązkowo na mikrofrontach musicie wykorzyst- wyko- wykorzystywać komunikację opartą o eventy, nie? Czyli tak naprawdę cała ta komunikacja opiera się właśnie o jakąś szynę, jest to istotne, jest prawdopodobnie budowanie jakichś kontraktów, dokumentację tego, jakie eventy w ogóle są dostępne w całym systemie, żeby inni mogli na nie reagować i tak dalej.
Tak. Dokładnie. Dokładnie, tak.
I to mnie zastanawia, bo dla mnie na przykład Jak słyszę system oparty o eventy, jakieś message brokery, <laughs> to, to od razu mam przed oczami, że to jest bardziej backend niż frontend. I zastanawiam się, jak wtedy w takiej sytuacji konstruujemy teamy, nie? Bo mówisz, że są te pojedyncze aplikacje, te małe klocki, które budujemy, ale jest też ta główna aplikacja, która to hostuje.
Mhm. Dokładnie.
Jak ja to słyszę, to to jest backend.
No, bo słyszysz to, co chcesz słyszeć, Adam.
No, oczywiście, że tak jest. <laughs>
<laughs> Znaczy, wiesz co, no, mu- musimy wziąć pod uwagę, że to nie jest też tak trywialne i łatwe rozwiązanie. Tak? Jeżeli ta aplikacja będzie rosnąć, naprawdę potrzebujemy jakiegoś architekta po stronie frontu, który będzie nad tym wszystkim czuwał i który będzie w stanie to od tej strony architektonicznej mocno ogarnąć, tak? Dlatego mówię, komponując taki zespół, na pewno będzie nam potrzebny architekt odpowiedzialny za całą tą architekturę na froncie dotyczącą mikrofrontu i będę, a zespoły deweloperskie muszą mieć podstawową wiedzę, muszą mieć na uwadze, że to będzie gdzieś tam hostowane i tak dalej, co ułatwi później, nie wiem, uniknąć pewnych, pewnych błędów, które mogą się zdarzyć, tak?
Mhm.
I przy prostych aplikacjach nie widzę tu dużych zagrożeń, nie? Czyli typu wstrzykujemy jakiś jeden komponent z jednej aplikacji do drugiej, yy, albo udostępniamy na zewnątrz jakiś jeden komponent z naszej aplikacji, typu, nie wiem, formularz kontaktowy, dla przykładu, tak?
Mhm.
I każdy może sobie pobrać ten formularz i udostępnić w, w swojej aplikacji. On jest wyizolowany, nie, nie, wiesz, ma swoje style, ma, sw- ma swój stan, nie łączy się z tamtą aplikacją. To już w ogóle jest pro, prosta rzecz.
Mhm.
A jeżeli przychodzą jakieś zmiany, no to one przychodzą też live, nie? I to jest plus i minus. No to może też być dużym, dużym zagrożeniem.
To jest też dobre pytanie, czy na pewno przychodzą live, bo cała, wszystkie komponenty pochodzą z aplikacji hostującej, prawda?
Mhm.
To znaczy, że ta aplikacja <laughs> no, jest wystawiona na największy ruch. Z, ze wszystkich tych systemów ona musi być najbardziej skalowalna.
Tak. Dokładnie.
I jestem ciekaw, czy, czy stosujemy wtedy jakiś caching, tak żeby za każdym razem nie musieć na nowo renderować tego komponentu, czy...
No i to, to już teraz tak, tu mamy dwa, to, to dobry, dobry przykład. Jeżeli ten komponent jest takim komponentem live, że on się często zmienia, tak? No to wiadomo, ten caching będzie nam tam tylko utrudniał życie, ale tak, w przypadku, gdy, gdy ten komponent jest stały, powiedzmy, że jest to header, footer, cokolwiek, coś, co zmieniamy, nie wiem, raz na rok, raz na dwa lata, to jak najbardziej to może być scache'owane. Tylko pytanie, czy w tym momencie my potrzebujemy tam zapinać ten mikrofrontend, nie? Jeżeli to jest komponent, którego my nie zmieniamy praktycznie w ogóle, nie?
Okej. I to jest, to jest bardzo dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Natomiast e, e, wrócę do mojego wcześniejszego stwierdzenia. Jak słyszę caching i e, e, po stronie serwera, e, to to jest backend.
Tak, tak, ja wiem, Adam. <laughs>
<laughs>
No tak, nazwijmy to.
To jest ten słynny e, backend frontendu.
Tak, dokładnie, backend frontendu. No.
Okej. Okay. No ale tak, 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 tak jak sobie gadamy, to właśnie widzę bardzo dużo takich spójności w, pomiędzy mikroserwisami i pomiędzy mikrofrontendami.
Mhm.
Podejrzewam, że po prostu, że, że nawet tak ideowo e, widzę, że to wszystko działa w bardzo, bardzo podobny sposób. I zastanawiam się, jakie będą tutaj problemy w takim razie, bo to ta wizja e, e, wykorzystywania mikrofrontendów, że wiele teamów odseparowanych, każdy ma swoją tą tam część, za którą dba i tak dalej, ona jest świetna.
Tak. Tak, znaczy tam jest dużo świetnych rzeczy. O, framework agnostic, każdy team może pracować w innym frameworku, nikogo nic nie obchodzi. No tak, ale tu masz rację, no co będzie za dwa lata, co będzie za trzy lata, jeżeli będziemy mieć powiedzmy duży sklep internetowy, który pobiera dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt komponentów z innych malutkich mikrofrontendowych aplikacji i każda z tych aplikacji używa innego frameworka w innej wersji i kto tym będzie, kto nad tym będzie panował, nie? To, to jest, to, to może być dość duży problem. E, patrząc tak, nie, naprawdę mocno, mocno trzeba się zastanowić,
Mhm.
kiedy tych mikrofrontów używać. Na pewno są przypadki, gdzie te mikrofronty sprawdzają się idealnie, ale
Na przykład? Jakiś...
na przykład, wiesz co, wy, wydzielanie części aplikacji, którą udostępniasz na zewnątrz, nie?
Mhm.
Typu, nie wiem, weźmy InPost na przykład, mógłby wydzielać sobie mapę swoich paczkomatów.
Mam lepszy przykład. Bardzo popul- swego czasu bardzo popularnym rozwiązaniem było, że jest firma, która na przykład, nie wiem, pozwala ci wyszukiwać loty i chciałaby tą wyszukiwarkę udostępnić na stronie innej firmy.
Mhm. Dokładnie. Idea, idealny przykład dla mnie. Nie? Idealny przykład, bo wtedy tak. Um, firma, która udostępnia tą wyszukiwarkę, czy to lotów, czy właśnie gdzieś tam paczkomatów, czegokolwiek, to ona panuje nad tym komponentem.
Mhm. Mhm.
Nie? Czyli każda zmiana powinna działać live też u każdego, w każdej aplikacji, która pobiera tą wyszukiwarkę.
Mhm.
Nie? E, wiadomo, trzeba tam zrobić całą procedurę informowania, podnoszenia wersji, update'u i tak dalej, bo komuś się może coś wysypać, ale w momencie, jak ty potrzebujesz dokonać jakichś zmian, mm, czy to wizualnych, chociaż to akurat można sobie wyseparować, e, czy, dan- e, czy pobierania danych, no to wszyscy dostają update. Nie? No to jest, to jest idealny przykład. Nie?
To teraz mam jeszcze jeden taki ciekawy edge case. E, Pamiętam, że kiedyś mieliśmy właśnie podobnego klienta, podobny właśnie przypadek, który teraz opisałem. Oczywistym jest, że wyciągam coś, co, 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 co znamy, ale pamiętam, że tam była taka sytuacja, czy jak hostujemy ten komponent na, u innego klienta, to czy my mamy wpływ na to, jak on będzie wyglądać?
Mhm. No tak. <laughs> Mhm.
Możemy na przykład pewne style albo e, wygląd w jakiś sposób modyfikować? Czy to na przykład, nie wiem, zależy od tego, w jaki sposób jest wystawiany ten komponent?
Zależy od tego, w jaki sposób jest to, jest to wystawiane. Nie? Pamiętajmy też, że nawet iframe może być mikrofrontem. Nie? Tych sposobów osadzenia innej aplikacji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc jest opcja, że możemy, możemy przyblokować to, to stylowanie.
Hmm.
Te style będą wyizolowane. Jednakże wiesz, to jest frontend, nie? Zawsze możemy to gdzieś sobie próbować nadpisać i tak dalej, nie?
Mhm. No tak, ostatecznie wszystko jest w, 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 jednej, w jednej przeglądarce, więc technicznie mamy możliwość dobie- dobrania się do H T M L-a, do styli i, i, i tutaj jakiejś modyfikacji.
Dokładnie. Tak. Dokładnie. Tak, tak. Także wiesz, no nie, nie jesteśmy w stanie tego zabezpieczyć gdzieś tam w stu procentach, ale tak, my możemy decydować, jak to będzie wyglądać, nie?
Mhm. No, mówię, no brzmi to fajnie, natomiast to, co mówię, to, co mnie teraz tak, tak naprawdę mocno zainteresowało, to są właśnie te wszystkie ryzyka, bo <clears throat> pamiętam, jak e, rozpoczął się boom na mikroserwisy. Wszyscy zaczęli tworzyć, rozbijać swoje aplikacje na mniejsze, tutaj rozdzielać na e, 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 różne podserwisy. E, I dopóki w tych systemach, dopóki w tym danym, w danej części aplikacji był zespół, który aktualizował biblioteki, który wszystko utrzymywał, było fajnie.
Mhm. Tak.
Natomiast w którymś momencie dochodzimy do momentu, kiedy mamy piętnaście, dwadzieścia <laughs> różnych serwisów, z czego aktywnie dewelopujemy sześć i one są w najnowszej wersji frameworka i mają najnowsze wersje bibliotek, a w, im starsza, im, im, im rzadziej coś tykaliśmy, tym bardziej było zapuszczone.
Mhm. No tak. No tak, to, to jest na pewno, to jest na pewno bolączka tu w tym przypadku. No wiadomo, to będzie wyizolowane i tak dalej, to sobie będzie działać, ale no, jeżeli nie będzie update'owane, no to będziemy mieć tam dużo, dużo problemów. Znaczy możemy mieć dużo problemów.
Mhm.
E, taką rzeczą też może być na przykład złe wyizolowanie aplikacji, która jest umieszczana u ciebie. I wyobraź sobie, że coś tam się w niej zepsuło i tobie wywala się cała aplikacja przez jeden niezależny komponent, który na przykład wyświetla reklamę albo coś takiego, nie? I wiesz, tobie leży cały biznes, bo jeden komponent gdzieś tam został, został zepsuty, a był pobierany live, został źle wyizolowany i, ma, i masz problem u siebie, nie? Także tak, no tych problemów i tak jak mówisz, utrzymanie tego jest dość, dość dużym wyzwaniem.
Dlatego tak <clears throat> brzmi to, brzmi mi to, brzmi <laughs> mi to trochę na rozwiązanie dla, e, dla większej skali mimo wszystko, że jednak wymaga takiego, e, powiedziałbym, dojrzałego procesu, doj, dość dużego zespołu, żeby tak naprawdę cały ten temat móc opanować i móc w pełni wykorzystać jego potencjał.
Tak. Tak, tak. I to, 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 to musi być świadoma decyzja, nie? To jest naprawdę super rozwiązanie. Ja będę bronił tego rozwiązania, ale w odpowiednim momencie i dla odpowiednich projektów, nie? Czyli duży projekt, który, nad którym pracuje bardzo dużo deweloperów, tak? Który musi być skalowany i musi być... No tu, tutaj masz tą dużą przewagę, że możesz szybko tworzyć duży projekt, bo możesz mieć na przykład dwadzieścia zespołów trzyosobowych na froncie, tak?
Mhm. Mhm.
I oni mogą pracować niezależnie od siebie. Nie? To jest super, super wydajność wtedy. Czyli duże projekty z dużą liczbą ludzi. Nie szedłbym tutaj aż tak mocno w ten framework agnostic, bo to może przy, przy, przysporzyć nam w późniejszym czasie trochę problemów, nie?
Mhm. To jest też właśnie ciekawy temat, bo mm, <clears throat> pamiętam właśnie znowu wrócimy do świata mikroserwisów.
Mhm.
To był ogromny hit. Mikroserwis per technologia, że w końcu możemy mieć odpowiednią technologię do danego problemu, wszystko fajnie. Potem dochodzimy do momentu utrzymania i okazuje się, że nie, nie mamy odpowiedniej dużej ilości deweloperów Go, nie mamy tych deweloperów Pythona, nie mamy deweloperów Javy, i, a ktoś jednak musi te serwisy utrzymać, bo coś tam się uległo zmianie.
No tak. Tak. No, powiem Ci tak, ten framework agnostic dla mnie jest bardzo dobrym rozwiązaniem w momencie, jak stwierdzasz nagle, hmm, technologia, w której piszemy tę aplikację, jest już passé.
Myśla, myślałem, że powiesz, że w momencie, kiedy na froncie powstaje nowy framework, czyli już jutro startujemy.
<laughs> No właśnie o to mi chodziło, nie?
<laughs>
Dokładnie. <laughs> Nie no, ale możemy wziąć przy, przykład właśnie, wiesz, jak ktoś ma aplikację w jakimś e, starym frameworku albo w starej wersji. Angular jeden. Nie? Powiedzmy. I teraz tak, no masz już dość sporą aplikację, chciałbyś zacząć pisać nowe rzeczy w Reakcie, no ale nie możesz sobie pozwolić na to, żeby to od razu wszystko przepisać, zrefaktorować i tak dalej. Więc te mikrofronty i ten framework agnostic w tym przypadku to the rescue, tak? Przychodzi nam na ratunek tak naprawdę, bo możemy nową część już zacząć pisać, e, dzielić sobie stan z tą starą częścią aplikacji i sukcesywnie to przepisywać.
Mhm. Mhm, mhm.
Wtedy framework agnostic, super sprawa. Nie?
Teraz właśnie pytanie, jak to potem jak to potem przechowywać, jak to trzymać, bo e, mm, jest świetna książka, e, którą napisał e, Luca Mezzalira. E, to jest tak, to jest, no, dla osób, który, którzy nie wiedzą, to, to jest tak naprawdę no, taki guru mikrofrontendów, można powiedzieć.
Tak, znamy Lukę. Tak, tak.
I w niej jest opisanych kilka podejść, że z jednej strony możemy iść w kierunku monorepo, z drugiej strony możemy iść w kierunku polirepo.
Mhm.
I jak ty tak naprawdę to widzisz? Jak my to widzimy?
No i to jest też e, gruby temat tak naprawdę. Zaś jak w I T zależy.
To zależy.
Nie? No.
<laughs>
E, przy multirepo e, na pewno będzie trudniej w późniejszym etapie. Nie? To, to, to musimy sobie zdać z tego sprawę, że utrzymywanie dużej liczby repozytoriów no, stanowi zawsze problem.
W szczególności jeżeli nie, nie, nie dewelopujemy aktywnie tych aplikacji, to właśnie to prowadzi do tego zapuszczenia w którymś momencie i wersji bardzo przestarzałych.
Dokładnie. Tak. Dokładnie, dokładnie. A jeszcze jeżeli, wiesz, e, firma nie ma swojego in-house'owego zespołu, wszystko zleca do różnych podwykonawców, no to w pewnym momencie może się obudzić yy, za trzy lata, za cztery lata, części podwykonawców już nie ma, a ma, wiesz, pięćdziesiąt repozytoriów z, repozytoriów z różnymi aplikacjami i nie do końca każdy wie, co tam się dzieje. Nie, wiesz, wszystko działa, nie? Ale, ale nie do końca, nie do końca są w stanie nad tym zapanować. Natomiast przy monorepo na początku będzie spoko, ale później dochodzimy do mm, całego C I yy, i, i zacznie, zacznie się pojawiać mały problem, nie?
Nie powiedziałbym, że mały. <laughs>
<laughs> Na początku będzie mały, ale myślę, że będzie po prostu jak kula śniegu, nie? To będzie ten efekt.
To jest właśnie ciekawe, bo polecam generalnie wszystkim książkę O'Reilly, Mikrofrontendy.
Tak.
Naprawdę, naprawdę fajnie poczytać. Tam właśnie dowiemy się, że w przypadku mikrofrontendów bardzo popularne jest monorepo. Natomiast to ma pewien koszt, bo to jest tak naprawdę przeniesienie, to co teraz Andrzej powiedział, nie? Że, że przeniesienie kosztu utrzymania pewnej, e, pewnego C I, tak naprawdę z deweloperów na, na e, wręcz na kompletnie osobny zespół, bo firmy typu Google, e, Uber mają wręcz osobne teamy, które zajmują się samym C I-em.
Tak.
Właśnie po to, żeby to monorepo było skalowalne, żeby te wszystkie procesy im fajnie funkcjonowały.
Dokładnie. No Adam, to jest, wiesz, zawsze na początku wszystko jest łatwe, proste, miłe i przyjemne, nie? Ale jeżeli już popatrzymy na to przez skalę, jak to może urosnąć, gdzie faktycznie mamy bardzo dużą apkę, to...
Mhm. I to jest właśnie to, o czym chciałbym teraz pogadać dalej, nie? Bo e, to samo pamiętam było z mikroserwisami. Naprawdę.
Czy ty chcesz powiedzieć, że frontend nie uczy się na błędach backendu, czy... <laughs>
Nie, wcale. <laughs> Naprawdę nie chcę tego powiedzieć. Natomiast pa-
Po prostu my to zrobimy tak, jak powinno być to zrobione.
Ta, tak, dokładnie. Tak, dokładnie tak będzie.
Tak.
Tak, na, na to liczę.
Tak. <laughs>
Bo dokładnie tak samo było na backendzie. Zaczynaliśmy wszyscy, że o, mikroserwisy, the next big thing, rozwiąże nam wszystkie problemy, a potem okazało się, że to jest zastępowanie dużych problemów jakimiś serią mniejszych, które potem składają się znowu w dość duży.
Tak, no.
I w którymś momencie na, na, na backendzie wyszedł ten trend, że nie idziemy od razu w mikroserwisy, tylko robimy pewną warstwę pośrednią. To znaczy, że zaczynamy z tak zwanym modularnym monolitem, czyli aplikacją, która jest gotowa w pewnym stopniu na wydzielenie w przyszłości na mikroserwisy, ale właśnie po to, żeby ten development w tym wczesnym etapie był wydajny i żebyśmy nie tracili e, e, czasu na właśnie konfigurowanie jakichś dodatkowych narzędzi, to zaczynamy czymś mniejszym, czymś w takiej postaci, a potem zaczyna, przygotowywujemy już e, infrastrukturę, architekturę pod to, żeby właśnie pójść dalej.
Mhm. Mhm. No tak. Tak, i to jest, to jest bardzo, bardzo dobry krok, nie? I mikrofronty, nie wiem, czy ktoś buduje aplikację frontendową i od razu zaczyna z grubej rury, żeby lecieć w te mikrofronty. Zawsze można to dodać. To nie jest rzecz, której, której nie możemy sobie zrobić później, nie? Widzimy, że potrzebujemy, potrzebujemy się skalować, potrzebujemy wydzielać osobne zespoły do pracy nad poszczególnymi komponentami. Super. Możemy robić mikrofronty, możemy, wiesz, zrobić sobie bibliotekę komponentów, możemy robić bibliotekę N P M do N P M-a, więc no, tych rozwiązań jest bardzo dużo.
Mhm.
<laughs> Jak zawsze to zależy, ale myślę, że jakbyśmy zaczynali od zera, to, to, to nie jest dobre rozwiązanie na dzień dobry, nie?
Mhm.
Że robimy aplikację, <laughs> chyba że wiesz, że od razu zaczynamy z grubej rury, mamy trzystu deweloperów i robimy dużą aplikację, to okej, siądźmy, zastanówmy się nad architekturą, żeby oni mogli pracować, nie?
Podejrzewam, że, że trzystu deweloperów i jeszcze osobę, która ma na tyle duże doświadczenie z mikrofrontendami, żeby tak naprawdę wziąć to na swoje barki, poprowadzić ten team, żeby sobie nie strzelił w kolano i, i, i tak naprawdę wtedy to prawdopodobnie naprawdę ma sens, bo, bo sama wizja, sam no, sposób, w jaki to może funkcjonować, naprawdę jest fajny.
<laughs> Tak. Dokładnie. No.
I no, firmy jak Zalando, firmy jak na przykład Allegro, e, chyba nawet Amazon też, też e, e, pokazują, że tak, że tak, nawet Spotify ma.
Tak. Amazon też ma mikrofronty, no. Nawet Spotify ma mikrofronty. No.
I e, pokazują, że jak najbardziej po prostu to, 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 to funkcjonuje i to może działać, tylko e, pytanie, jak, e, e, jaki sztab ludzi <laughs> albo jaki sztab doświadczenia, jak, jaki, jaka wiedza tak naprawdę za tym idzie, żeby to było naprawdę e, wartościowe.
Tak. Mhm. Ale, ale zobacz, akurat te firmy, które wymieniliśmy, ja bym tu dołożył jeszcze D A Z N od, yy, od Luki właśnie, gdzie, gdzie on budował te mikrofronty.
Mhm. Mhm.
To są firmy, które po prostu potrzebowały skalowalności i oni stworzyli sobie całą architekturę od zera i oni wymyślali ten trend, oni sobie to budowali, nie?
Mhm.
I to wyszło z ich potrzeb, a nie z takiego, wiesz, o, są mikrofronty, super, fajnie, robimy, nie?
Chcesz mi powiedzieć, że mo- nie mogę sobie tak po prostu wystartować startupu z mikrofrontendami, mikroserwisami, dorzucić do tego chmurę i jeszcze blockchain.
Możesz, ale nie kupię udziału w twojej firmie.
Kurczę, nie wierzysz we mnie. <laughs> Dobra, to werdykt. Mikrofrontendy. Hot or not?
Adam, oczywiście, że hot. Jeżeli e, masz biznes, który musi się skalować i przede wszystkim biznes, który stać na, na te mikrofrontendy. Bo to jest, wiadomo, koszt utrzymania kolejnych ludzi e, odpowiedzialnych za architekturę, za C I w przypadku monorepo. Także super rozwiązanie dla dużych firm, dla firm z dużą liczbą programistów, które muszą się bardzo skalować. Jeśli masz mały projekt, mało programistów i mało pieniędzy, tak jak twój startup,
Właśnie, czekałem, aż ktoś powie startup.
to wtedy może być to dość, dość problematyczne i może po prostu spowodować, że ci się nie uda.
I tym miłym akcentem e, chciałbym zakończyć e, ten dzisiejszy podcast. Bardzo dziękujemy, że z nami wytrzymaliście do końca.
Super, tak, jesteśmy bardzo wdzięczni. Mamy dla was świetny dowcip na koniec.
Tak, dokładnie. Andrzej ma dowcip.
Co mówi informatyk, jak dostanie pendrive'a na urodziny?
Nie mam pojęcia.
Dzięki za pamięć. <laughs>
Więc to było naprawdę suche, ale mimo to prosimy was o zostawianie komentarzy, recenzji, ocen.
Tak. Suby, donaty, wszystko, zaszalejcie sobie.
Dokładnie, potrzebujemy od was informacji, co zrobić, żeby ten podcast był jeszcze lepszy. Do usłyszenia.
Cześć.